Antoni Piechniczek jest legendą polskiego sportu. Przez lata zapisał się w tym świecie złotymi zgłoskami, a właśnie teraz pojawiła się informacja, że przechodzi na emeryturę. Z pewnością wielu będzie w szoku, że minęło już tyle lat od jego pierwszych występów. Antoni Piechniczek swoją karierę piłkarską rozpoczął w Zrywie Chorzów, z którego wkrótce przeszedł do Naprzodu Lipiny oraz Legii Warszawa, z którą wszyscy go kojarzymy. W 1964 roku udało mu się wraz z nią zdobyć Puchar Polski, a 4 lata później z Ruchem Chorzów Mistrzostwo Polski. W latach 1967 do 1969 trzykrotnie zasilił reprezentację Polski, gdzie zapisał się jako pomocnik oraz prawy obrońca. Antoni Piechniczek przechodzi na emeryturę. Antoni Piechniczek związał się z Akademią Wychowania Fizycznego w Katowicach w 1984 roku. 2 lata wcześniej jako trener poprowadził naszych aż do trzeciego miejsca na mundialu w Hiszpanii, a teraz podczas Senatu AWF w Katowicach ogłoszone zostało, że legenda polskiego sportu odchodzi na emeryturę. W dniu dzisiejszym na posiedzeniu Senatu AWF Katowice uroczyście pożegnaliśmy wybitnego trenera i znakomitego nauczyciela akademickiego Antoniego Piechniczka w związku z jego przejściem na emeryturę. Dziękujemy za wszystko, panie trenerze. A MŚ w Hiszpanii nigdy nie zapomnę. Napisał na Facebooku dyrektor biura rektora AWF Katowice Krzysztof Nowak. Kultowy trener pracował tam od końca lat 70., lecz robił sobie przerwy na przygody w Tunezji, Katarze czy Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Legendarny trener, legenda polskiej piłki, jego nazwisko znają wszyscy Polacy, choć trochę interesujący się polską piłkę nożną.
Wymieniany jest jako jeden z najbardziej utytułowanych trenerów, któremu udało się powtórzyć wyczyn Kazimierza Górskiego i doprowadzić Polskę do półfinału mundialu. Wcześniej wszyscy myśleli, że jest to niemożliwe, on jednak udowodnił, że dzięki doskonałemu planowi, skupieniu się na osiągnięciu celu oraz ścisłej współpracy osiągnąć można więcej, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. W 1999 roku wyróżniony został Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski. Uhonorowany został także tytułem Trenera Roku przyznawanym przez kultowe czasopismo Piłka Nożna w 1978 roku, a także otrzymał medal Kalos Kagathos. Ten ostatni przyznawany jest wybitnym sportowcom, którym udało się odnieść sukces nie tylko w sporcie, ale i w innych obszarach swojej działalności i życia. Z pewnością dla wielu będzie szokiem, że Antoni Piechniczek swoją pracę na uczelni rozpoczął 35 lat temu, a pierwsze kroki w świecie sportu stawiał ponad 60 lat temu.